Cześć, mam na imię Katia. Przed nami kolejny odcinek i to jest wyjątkowy odcinek, bo dzisiaj robicie ulubione dania waszych mam. Wiecie, jakie są ulubione dania waszych mam?
Możemy się domyśleć.
Tak? To bardzo jest dla nas ciekawe, bo my już wiemy. Mam nadzieję, że wy również wiecie.
Ja bardzo się ucieszyłam, że po prostu, że mogę gotować dla mamy, że mama wreszcie to spróbuje tak na ciepło, tak jak to jest tak ładnie podane. Naprawdę się z tego bardzo ucieszyłam.
Iza, dla ciebie specjalna zagadka. Ty, moja droga, robisz dzisiaj ulubione danie mamy Jeremiego i Mikołaja.
Jak usłyszałam imiona dzieci, to pomyślałam, Boże, czy to ja mam dzieci? Ale przecież nie mam dzieci, nawet nie znam ich imion. Więc to było zaskakujące, że nie wiedziałam kompletnie, co mam robić i jak będę robić i wiedziałam, że mojej mamy raczej na pewno nie będzie i że musiałam gotować dla mamy, ale nie swojej mamy. Jeremiego i Mikołaja.
Jeremiego i Mikołaja.
A, to twoje dzieci, mamusiu.
To moje dzieci? Tak, ja mam Jeremka i Mikołaja.
Dobrze.
Wszystkie składniki, jakie potrzebujecie do zrobienia ulubionych dań waszych mam, są jak zwykle na blacie. Tobie trochę pomogę.
Pomożesz.
Tak. To, co ja lubię najbardziej, jest zielone i też tu jest. Zaraz zaczniemy gotowanie. Sprawdźmy tylko, tak, wiecie, pro forma.
Mamma mia.
Mamma mia, ulubione dania naszych mam. Do dzieła! Nie wiem, czy jest coś wspanialszego w gotowaniu niż gotowanie z ludźmi, których kochamy, albo dla tych, których kochamy. I dzisiaj tak właśnie u nas było i mam nadzieję, że to, co zrobiła Nikola dla swojej mamy Darii i Janek dla mamy Asi, że to było rzeczywiście to ich ulubione danie i że będzie pyszne. Nie wątpię, że będzie pyszne, bo ono powstało z miłości.
Ale jeszcze zanim zaczniemy jeść, to ja chciałabym was trochę zapytać, jakie były wasze smaki dzieciństwa? Pamiętasz, pamiętasz Daria, co jadłaś, jak byłaś mała?
Bardzo lubiłam pierogi, zresztą do dzisiaj lubię pierogi. Myślę, że pierogi to jest takie danie, które dzieci bardzo lubią. Poza tym zupa pomidorowa to na pewno smak dzieciństwa. I co jeszcze?
A jak, a co robisz dla Nikoli tak najbardziej z miłości?
Makarony też lubiłam. Myślę, że wszystkie dania, które robię, to staram się z miłości zrobić i bardzo się cieszę, jak jej smakują.
A u ciebie, Asiu, jak było? Co jadłaś, jak byłaś mała? Co robiła twoja mama? Co pamiętasz? Albo robi nadal?
Tak, nadal robi. Dużo dobrych rzeczy, smacznych. Myślę, że Jasia, pójście w kulinarne ślady to jest du-, du-, duży, duża zasługa po babci, tak, tak.
Po babci?
Dużo rzeczy. My jesteśmy tacy raczej mączni bardzo, więc lubimy wszystkie rzeczy z mąki, tak? Pierogi, naleśniki, kluski leniwe.
Izy mama Hania nie mogła przyjechać, więc Iza zrobiła dla mnie. Bardzo ci za to dziękuję. Jestem naprawdę absolutnie wzruszona, ale powiedz mi, jak to było u ciebie, jak, jak dorastałaś, jak byłaś dzieckiem? Co robi, co robi twoja mama Hania? Co tak kochasz?
Yy, dwie rzeczy moja mama robi najlepsze w zasadzie. Pierwsza to jest rosół. W każdą niedzielę tradycyjnie musi być rosół. Jak nie ma rosołu, to tata się pyta, jaki dziś jest dzień. To na pewno rosół i buraczki mojej mamy.
Mhm. Ty mówiłaś o tych buraczkach w pewnym momencie. Jak robiłaś burgery, to robi, mówiłaś o buraczkach.
Tak, tak, mówiłam. Tak. Dokładnie tak. To są dwa popisowe dania mojej mamy.
To jest wspaniałe, jak mamy taką pamięć smaku i pamięć smaku naszych rodziców. To, co robił najlepiej nasz tata albo co robiła mama, to jest coś takiego, że jak już będziecie dorośli i wyjedziecie z domu, to zawsze będziecie to wspominać. Zobaczcie, Iza ma więcej lat niż wy, a wspomina z rozrzewnieniem buraczki swojej mamy i to, że co niedzielę był rosół, bo jak nie było rosołu, to nawet ja to wiem. Nie wiadomo było, jaki jest dzień tygodnia.
Tak.
Moi drodzy, próbujemy. Bardzo nam, bardzo jesteśmy ciekawi, co myślicie o tej zupie i o łososiu. Czy to jest rzeczywiście wasze ulubione danie?
Moje ulubione.
No to proszę bardzo, próbujcie. Nikola wie, że jej mama Daria najbardziej lubi zupę cebulową i taką dzisiaj zrobiła. A Janka rodzina jest wędkarska. Jedzą dużo ryb, jeżdżą na Mazury i, w i z cierpliwością czekają, aż coś złapie. Więc dzisiaj Janek dla swojej mamy zrobił łososia. Takie informacje to jest taka wiedza, którą powinniśmy mieć i znać.
Mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia.
Mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia.
Trudno ukrywać wzruszenia w takich chwilach. Myślę, że moja mama bardzo też się bardzo ucieszyła i się bardzo wzruszyła, także taka, taki rodzinny odcinek myślę, że bardzo, bardzo fajny.
Ja się bardzo dobrze poczułam, jak moja mama była na degustacji, była i powiedziała, że moja zupa jest bardzo dobra. Mama, ja ciebie tak bardzo kocham, że nie da się tego opisać.
Moim smakiem dzieciństwa jest krupnik i rosół, tak jak u Izy. I to były pierwsze dania, których nauczyłam się robić sama. I zawsze jak ten krupnik robię, to myślę o tej mojej ukochanej, która mnie tego nauczyła i robiła ten krupnik dla mnie. Gotujcie dla tych, których kochacie, gotujcie z tymi, których kochacie i spytajcie się waszej mamy i waszych tatusiów o to, co najbardziej lubią jeść.
Mama, dziękuję za rosół w niedzielę i za buraczki, i zaraz się popłaczę. <laughs>
I jak dzieci dowiedziały się, że gotują dla swoich mam, to chciały to zrobić najpiękniej.
Po prostu płakałam. Tutaj było potrzebne dużo cebuli.
Taka rola ma matki, żeby pocieszać z, swoich dzie- swoje dzieci.